Cześć, witam. Witam, witam wszystkich. Zaraz zaczynamy. Czy podgląd sobie włączę? <clears throat> Już jest, ok. To zapraszam. Ok. Tylko chyba włączymy sobie na udrękę 8.
Mam nowego sprzymierzeńca, ale wrogowie rosną w siłę.
<clears throat> Dzisiaj pobiegamy sobie szamanem. Już dawno nie biegałem szamanem. Sorry za małe spóźnienie, ale
Masz moje błogosławieństwo.
musiałem sobie wszystko poprzestawiać, podbierać itemki na szamana. Okej, dobra. Dobra, dobra. Ben 10. Pokaż profil, panie Ben 10. Panie Ben 10. Ogarniasz ty? Pewnie ogarniasz. Dobrze. Okej. Drużyna.
Mam nowego sprzymierzeńca, ale wrogowie rosną w siłę.
Na 8 dam, okej. Sekundę, bo wszyscy mnie nawalają. Z samego rana. Zaraz zaczniemy streama. Na poważnie. Okej. Na Skype'a tak, już chwileczkę, chwileczkę, bo coś nie mogę się ogarnąć od samego rana. Dobra. A chłopaki już mają wysoki paragon. 1371 i 1179. No, panowie, panowie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, wychodzimy. Niepotrzebnie wychodziłem, przecież mogłem zmienić poziom trudności w samej grze. <clears throat> Zapomniałem o tym. <clears throat> Okay. No dobra. <clears throat> Jeszcze Skype'a włączymy i ruszamy. <clears throat> Poziom. Okej. Halo, halo.
Halo, halo, cześć Tomek.
No cześć, witam.
No cześć, witam, witam.
Czekaj, bo coś słabo cię słychać.
Sobą?
No.
Ulala, coś z mikrofonem, czy co?
Bardzo. Wiesz co? Słabo cię słychać i szumy są.
Aha, dobra, seka.
No. Dobra, słuchajcie, rozpoczynamy streama. Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie troszeczkę spóźniony poniedziałkowy stream. Powinienem zacząć o 10, troszeczkę się przedłużyło z tego powodu, że musiałem sobie trochę podbierać itemków na szamana, bo tak jak wiecie, miałem go na sezonie i w tym momencie musiałem sobie przypomnieć, jaki jest build i troszeczkę mi zeszło. O, jeszcze gorzej. Nic cię nie słychać, człowieku. Total źle.
Oj.
Halo, halo. Total źle. No dobra.
Czy taka porażka?
No teraz cię słychać, ale bardzo cicho cię słychać.
Aha.
Może daj sobie na Skype'ie głośniej czy coś.
Tak, już zaraz dam.
Ogarnij, ogarnij. Okej. Poniedziałkowy, poniedziałkowy. Wtorkowy powiedziałem? Kurde, jeszcze jestem zakręcony po tej przerwie. Poniedziałkowy, okej, dobra, spoko ludzie. <laughs> Okej. Dobra, słuchajcie. Jakby coś, to zaczynamy. Okej. Biegamy U8. No i dobra. W takiej przerwie muszę się troszeczkę wgryźć. Bardzo przyjemnie mi się odpoczywało w przerwie między świętami a Nowym Rokiem. Jej, kurde, już nie pamiętam, jak się grało w ogóle szamanem.
Jeszcze trochę czasu.
Totalnie nie pamiętam.
Szumi bardzo, czy nie?
Wiesz co, szumieć nie szumi, tylko tak cichutko cię słychać. No ale dobra, może będzie spoko.
Nie jestem jeszcze gotów.
Najwyżej, wiesz co, może jeszcze sobie dam troszeczkę głośniej na Skype'ie, wiesz? Ale to są ten szum wtedy jest mocny. A dałeś już na maksa ten? Dałeś już na maksa u siebie głośność?
Tak, no dziwne trochę, że kurczę tak słabo słychać, no.
No ale żebyś miał blisko mikrofon przede wszystkim.
Teraz lepiej?
No lepiej, lepiej, lepiej. Dobra, okej.
Dobra. Lecimy dalej.
Potrzeba więcej czasu.
I jak tam po Sylwestrze, panie kolego?
Ha, no jak po Sylwestrze? No dobrze. Na Diablo <laughs> siedziałem na Sylwestra.
No nie świruj.
Tak, tak, no.
Serio?
Tak, no.
Jeszcze trochę czasu.
No tak wypadło, tak wypadło.
No to ty jesteś hardkorowy gościu.
A nie, wiesz co, tak wypadło akurat, nie? Dlatego.
Aha. No i <laughs> jak było na Diablo na Sylwestra?
No jak, no giery graliśmy, wiesz ile osób było na Diablo? Aż się szok.
Tak? Serio?
No, kupę ludzi było, no.
No to fajnie. Nie, no ja byłem na imprezie. <laughs>
Nie, no jasne, kurczę, wiesz. Nie ma jak to impreza.
No.
Nie jestem jeszcze gotów.
W następnym dniu odpoczywałem, bo się bardzo mocno zmęczyłem.
Tak, tak, no.
<laughs> Musiałem się zregenerować.
<laughs> A to dzisiaj poniedziałek, nie?
Tak. Poczekaj, bo już kurde, nie no, dzisiaj poniedziałek, tak?
Potrzeba więcej czasu.
Co ja powiedziałem na wstępniaku wtorek powiedziałem. To wiesz, jestem zakręcony jeszcze po tych wszystkich przerwach.
No. Ale spoko.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jakoś zleciało, co?
Tak, wiesz co, ja ci powiem, ta przerwa taka, tyle wolnego. Z chęcią sobie odpocząłem, ale ja to lubię taką swoją rutynę, tak?
No, no.
Ogólnie... O kurde, nie mam tych. Ktoś ma Nemezisy?
Wiesz co, mogę założyć, nie?
Potrzeba więcej czasu.
No to weź załóż, bo ja nie mam z wiza przyzwyczajenie.
Dobra, ja
Nie mam Nemezisów, wiesz?
spoko założę.
Przeklęło cię zło.
Trochę później zaczęliśmy, bo musiałem się przestawić, wiesz?
Jeszcze trochę czasu.
Bo na sezonie miałem oczywiście szamana. Musiałem podbierać niektóre itemki.
Tak, tak, wiem, o co chodzi.
Kurczę, muszę się przestawić z wiza. Ale mówię dzisiaj już cały czas na streamie wiz, wiz, wiz.
Nie jestem jeszcze gotów.
To mówię, trzeba w końcu szamana.
Krawca cię spali.
Znalazł cię strażnik szczeliny.
Trzeba się rozkręcić. Już po strażniku.
Potrzeba więcej czasu.
Tak, no. I co tam, święta i po świętach szybko zleciało, co?
Wiesz co, tak, ogólnie przyjemnie, bo odpocząłem sobie, tak. Zresztą przydaje się czasami odpoczynek od grania, od streamowania, od nagrywania. Subskrypcje bardzo ładnie lecą, powiem Ci, w moim przypadku,
Jeszcze trochę czasu.
No, no.
jak na mój kanał.
Uderzę w celnie.
Hmm?
Potrzebuję więcej many.
Ogólnie widać wzmocnione zainteresowanie Diablo, a to się odbija na oglądalności, na subskrypcjach w moim
Potrzeba więcej czasu.
Tak, tak.
przypadku, z czego bardzo się cieszę. No i co, kurde, czekamy do czwartku i miejmy nadzieję, że dostaniemy w czwartek aktualizację.
Jeszcze trochę czasu.
No tak powinno być przynajmniej, tak?
Nie mam dość many.
Co, ja myślę, że już dostaniemy z wtorku na środę.
Myślisz?
Mhm.
A kiedy jest reset ogólnie? Oni zawsze w czwartek chyba resetują.
Nie jestem jeszcze gotów.
<coughs> Dzisiaj będzie wiadomo. Później.
Dzisiaj będzie wiadomo. A skąd wiesz?
Tak, jeśli nie dadzą aktualizacji z wtorku na środę dzisiaj, no to czyli będzie pod koniec tygodnia.
No to będzie w czwartek. Mi się wydaje.
Tak, tak.
Trzeba więcej many.
Mi się wydaje, że będzie w czwartek.
A co, wyczyścicie, czy to już nowa szczelina?
Czy to nie, no lecimy ten. Ktoś ma Nemezisy?
Mam Nemezisy, no.
No dobra, to będziesz podnosił ten.
Jeszcze trochę czasu. Doskonałe uderzenie.
No dobra, jak chcecie czyścić, to wracam do was.
Okej. Tak, chyba będziemy czyścić. Nie wiem, jakoś zawsze mam takie przekonanie, że ogólnie drop jest chyba lepszy.
Nie udźwignę więcej.
Drop jest chyba lepszy po ten. O! Mamy tego z ułomkami.
Potrzebuję więcej many.
Tu jest ta elitka. Jezu, jak śmiesznie mi się gra tym. No, jak to się mówi, szamanem.
No i nie wiem, czy my w dobrą stronę idziemy. Idziemy w dobrą?
Dobra, tu jest wyjście.
Potrzeba więcej czasu.
Setowy leży. Ha!
Nie mam dość many.
Muszę się wrócić.
Przeklęło cię zło.
Pierścień.
Śmiesznie, śmiesznie szamanem się biega. Znaczy ja uwielbiam grać szamanem. Naprawdę świetna, świetna postać, ale po wizie muszę się przestawić chwilę.
Jeszcze trochę czasu.
No tak, no <laughs> pewnie, jasne.
Jak się zmienia postać, trzeba się trochę przestawić.
Tak,
Nie jestem jeszcze
Pamiętam.
tak, trzeba chwilę
gotów.
A, poczekaj, czekaj, bo ja jestem...
pobiegać.
Ja i tak się muszę cofnąć.
Muszę wrócić.
Nie poustawiałem tego chyba <laughs> kostki, co nie?
Aha. Pewnie jedność masz.
Nie chce mi się zmieniać build na kurczaka. Czekaj, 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 czekaj. Nie wiem, co ja w ogóle tutaj mam. Ja tu mam pod ten. A nie. Poczekaj. Chyba... Jezus Maria, co tutaj miało być? Ja tu już nie pamiętam, co tutaj się ustawiało. Boże, wstyd. To było... A tutaj co było? Była jedność żywiołów, a tu był piec. Piec? Nie.
Dobra, zrobimy, no zamkniemy już tą szczelinę, bo to piąty akt to już...
Dobra, dobra, okej. Aha. To chyba był piec, Boż. Tak, dobra, okej. <laughs> No, zamykajcie. Dobra, przestawiłem kostkę. Jezu, kurczę.
Trzeba się przestawić, tym bardziej, że wiesz, chwilę nie grałem w Diablo. Chociaż tak w tej przerwie tam jakoś zrobiłem sobie parę gierków. Ale trzeba się przestawić bez dwóch zdań.
A ty na kurczaku jesteś, tak?
Wiesz co, nie, jestem na kwasowej chmurze. Nie chcę mi się przestawiać na kurczaka. Ale to i tak, wiesz, aż takiego mocnego speedrunu nie robimy, więc jest okej. Wiesz, teraz będą potrzebne surowce. Boże, muszę sobie zrobić porządek. Ja nie mam miejsca. Muszę sobie zrobić jeszcze...
O, reklama.
Proszę? Co mówisz?
Reklama mi się włączyła na streamie.
Tak? A to szczerze mówiąc, to oni sami włączają, więc...
Tak, tak, ale już jest.
Chyba że czasami jak zmieniają możliwość zmieniania, że tak powiem, jakości streamu, to robią przerwę taką na chwilę. Tak dziwnie. Bo jeszcze nie ma partnerstwa, więc tak jakoś to jest.
Jeszcze trochę czasu.
Dobra, zacząłem bić w tym momencie. <laughs> Ojej. Tak to jest, że się zapomina o kostce, żeby przestawić. No, tu jest ta na dole, dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ty masz te Nemezisy?
Mam, no.
Potrzebuję many.
No dobra. No to
Czekaj, bo ja muszę chłopakom napisać chyba, nie? Że ja mam Nemesis.
ktoś tam bierze z Nemezisami. O, mam jakąś legendę?
Też ma, tak?
No tak, no bo teraz ktoś odpalił. Czy ty wziąłeś?
Aha, no. Nie, nie, to nie ja wziąłem, chyba ktoś ma.
Dobra.
Może Arek ma.
No, pewnie Arek jeszcze ma. Ale dobra, ja po prostu te osoby, które nie mają, to żeby pamiętały, żeby nie brać i tyle.
Trzeba więcej czasu.
Tak.
Kurde, przyzwyczaiłem się do Wiza, do buildu z tym. Pod oddechy. Teraz mi wypada jeden oddech. I się dziwię,
<laughs>
Jeszcze trochę.
chyba że damy na udrękę 10.
O kurczę, no dokładnie z tymi. A jak tam z surowcami stoisz?
Wiesz co, nie jest najgorzej, ale też wiesz, co po niektórzy, jak twój kolega Ciacho, to mają kurde po ileś tam 10... O, goblinek. To mają ileś tam 10 tysięcy surowców, ja to tam mam...
No tak,
Trochę mam, ale żeby było tak wow do pełna, to nie powiem.
tak.
Trzeba więcej czasu.
No dokładnie, to u mnie to samo jest, wiesz, bo ja cały czas roluję.
I wiesz co, ja na bieżąco cały czas tak. No widziałeś, jak robię odcinki, no to tam ten sobie, że tak powiem, wydaję trochę tego.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak, tak.
Niebieskich mam mało. Bez dwóch zdań.
No, no.
Nie no, kurczę, jakoś za łatwo mi. Nie wiem, czy nie damy wyżej. Ze względu na ten. Ze względu na oddechy.
Trzeba więcej czasu.
Oddechy.
No.
No jednak jest dwa za każdą elitą, nie? Nie jest to 100%, ale zawsze przeważnie wypadają te dwa.
No. No, chyba damy.
A jak masz set, to masz cztery, nie?
Jeszcze trochę czasu. Prawda cię spali.
Znaczy 3 wtedy.
Trzy. A to jeden tylko wypada, tak? Dodatkowo.
Tak, 1, 1, 1.
Aha.
Może włączymy sobie dziesiątkę. Wiesz, na wizie no to ogólnie był tego typu problem, że wiz jest totalnie kruchy, a szamanem to z palcem w nosie mogę sobie biegać
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak, tak.
dziesiątkę. Nawet teraz jeszcze przed aktualizacją. Przede wszystkim niebieskie muszę zbierać, bo niebieskich mam mało. O, proszę bardzo, setówka.
A ty masz wiza pod strzałkę, nie miałeś na tym, na sezonie.
Znaczy szamana. Szamana pod...
Szamana? Znaczy szamana, tak?
Tak.
No.
Zostałem uleczony.
Aha, no to może kurczę, spróbujemy później jakiegoś GR-a zrobić. Parę takich riftów zwykłych, a później jakiegoś.
Wiesz co, ogólnie rzecz biorąc, ja na tym szamanie zrobiłem moim podstrzałki zrobiłem 71 czy 72 w teamie, tak?
Czy zobaczymy, co chłopaki. No tam zobaczymy, nie? Nie musimy wgrać jakichś wysokich, nie? Możemy zobaczyć, sprawdzić sobie tam, wiesz, po kolei wszystko.
Jeszcze trochę czasu. Duchy mi pomagają.
Zobaczymy, czy mi się będzie chciało. Dzisiaj jest taki pierwszy lejcikowy ten stream. No,
Jak uważasz, nie?
zaraz zmienimy na udrękę 10. Już tak się muszę wbić się dopiero tyle dni. Wiesz co, jak tyle dni się siedzi, nic się nie robi, tylko odpoczywa, no to potem trzeba się jakoś troszeczkę
Potrzeba więcej czasu.
Tak.
wbić z powrotem. Ja już mam parę pomysłów mam na nowe nagrania, więc
Potrzebuję więcej many.
O.
coś wypadło. Dobra, chodźcie damy U10.
Wracam do miasta.
Mhm.
Trochę szumisz, stary.
Wiem, wiem, kurczę. Ale wiesz co, powiem ci, że szczerze, że nie wiem, o co chodzi. Nie wiem czemu, nie wiem czego. Czyżby słuchawki?
No nie wiem.
Tyraelu, ciekawie było zobaczyć wszystkie te miejsca, które odwiedziliście razem z
Tak w miarę zawsze cię było słychać, co nie?
No, dokładnie.
Nefalemem. Tyle się nasłuchałem o twoich przygodach z Kainem.
No dobra, już tam nie kombinuj, przeżyjemy.
Jakbym tam był.
To
Nie, nie, mogę inne słuchawki podłączyć, to nie ma problemu, tylko wiesz co, musiałbym się rozłączyć.
Ale co, tamte będą lepsze?
Odszedł sprzymierzeniec, ale wrogowie słabną.
No tamte mam taki, wiesz, gamingowy G35 Logitecha, nie? Takie całe na uszy, wiesz, na USB, to podejrzewam, że one byłyby lepsze, nie? Ale kurczę.
No pewnie tak.
Tak, no.
To najwyżej odłącz się ze Skype'a, przełącz sobie tam wszystko.
Tak, spoko, a wy sobie tam lecicie, nie? Ja zaraz do was wracam, nie?
Mhm. Ty i zadzwoń po prostu do mnie, tak?
Tak, no.
Dobra, okej.
Nie ma sprawy.
Okej. Sekundę, zmienię. Okay. Tak, rzucę ci tą czepkę. Czemu najlepiej zacząć od Iberów?
Mam nowego sprzymierzeńca.
Znaczy od Iberów nie. Nie mówiłem o Iberach. Mówiłem o GR-ach. Mówiłem o GR-ach. Znaczy o zwykłych tych, o zwykłych szczelinach. Najlepiej sobie pofarmić tam, gdzie na samym początku w teamie czteroosobowym, tam gdzie jest dużo przeciwników na akcie pierwszym na przykład. Potem, jeżeli dacie radę, no to wtedy najlepiej się na zwykłe szczeliny wbić na udrękę 1 i tak dalej, i tak dalej. Wtedy szybciutko się... O, ktoś tutaj dał ten? O, skarbiec. Aha, no można.
Potrzeba więcej czasu.
Trzeba więcej czasu. No i w ten sposób najlepiej.
Nie mam dość many.
Standardowo.
Jeszcze trochę czasu.
Okej, fajnie, dzięki. Możemy zrobić coś szybkiego.
Nie jestem jeszcze. Potrzebuję many.
Okej, pozbierajmy wszystko. Fajnie, już dawno nie grałem szamanem, ale bardzo, bardzo lubię tą postać.
Potrzeba więcej czasu.
A to co? Laga żeśmy przyłapali. What's up?